Kochani, dziękuję przede wszystkim za tą modlitwę. Naprawdę cieszę się, że już w samej modlitwie, we wstępie, który, który zrobili wasi liderzy, Asia, Kevin, ksiądz, ksiądz Tadeusz, jakby sprawa została postawiona jasno, że jesteśmy tutaj ze względu na Pana Jezusa i On jest najważniejszy. Ja wiecie, jak siedziałem tutaj przed tym spotkaniem jeszcze w kaplicy, to starałem się patrzeć na ten obraz i wyobrażać sobie Jezusa, który się przechadza tutaj pośród nas. Starałem się jeszcze na wstępie, kiedy, kiedy, kiedy sam siedziałem w tej kaplicy i się modliłem, poczuć tę obecność Pana Jezusa, który przychodzi do mnie, bo wiem, że to spotkanie jest, jest dla mnie potrzebne. Że Bóg prosi mnie przez waszych liderów o wygłoszenie tych konferencji, dlatego że, że wie, że ja tego potrzebuję w swoim życiu kapłańskim, w mojej drodze powołania, w tym momencie, w którym teraz swojego życia jestem. I Jezus upewniał moje serce o tym i chciałbym się z wami podzielić tym doświadczeniem już na początku, bo, bo chciałbym, byś, byście uwierzyli. Ja wiem, że na plakacie było moje imię i siostry Serafiny, ale chciałbym, żebyś na tym plakacie gdzieś w głębi serca zobaczył swoje imię. W tym sensie, że, że naprawdę to spotkanie jest dla ciebie. Że Jezus chce ciebie osobiście spotkać, spojrzeć ci głęboko w oczy. Nie wiem, czy powie ci, jakie jest twoje powołanie, czy nie. Powiem szczerze, że, że najmniej mnie to interesuje w spotkaniu z Jezusem. Znaczy, kiedy już się z Nim spotykam. Najmniej mnie interesuje wtedy, co do mnie mówi, a raczej jakie są moje pragnienia co do tego, co miałby mi powiedzieć. To spotkanie jest wtedy tak przepiękne, że, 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 że nie potrzebuję już wtedy posiłkować się swoimi życzeniami. I chciałbym, byście uwierzyli w to bardzo mocno. Naprawdę ja silnie w to wierzę. Bardzo mocno w to wierzę. To jest związane z doświadczeniem, które, którego, które mam i, i z różnymi sytuacjami, które już przeżyłem. Wiem, że Jezus właśnie konkretnie dla ciebie to spotkanie uczynił. Znaczy, jeśli się nie postawisz w centrum tego spotkania, w tym sensie nie, że w centrum, bo Jezus jest w centrum, to mówiliśmy, ale w centrum tego spotkania, to może się nic nie dokonać. I to, co powiedział y, y, ksiądz Tadeusz, ojciec Tadeusz czy ksiądz? Nieważne, brat, brat nawet może być, nie? To, y, to, to właśnie Jezus może przyjść i się, i się z nami rozminąć, nie? Się strasznie boję tego, powiem wam szczerze. Wiecie dlaczego? Dlatego, że wiem, że kiedyś nastąpi to ostatnie spotkanie. Kiedy Jezus stanie na brzegu mojego życia I zawoła mnie po raz ostatni i boję się, że mogę go wtedy nie rozpoznać. On przyjdzie do mnie w taki sam sposób, jak przychodzi do mnie dzisiaj, każdego dnia. W sposób bardzo delikatny, często niezauważalny, taki, który na pewno nie gwałci naszej wolności. Nie tak jak szatan, bo wiecie doskonale, jak szatan przychodzi. Szatan przychodzi z pokusą w taki sposób, że my niemal nie jesteśmy w stanie się jej oprzeć. Tak bardzo agresywnie wchodzi w nasze serce, w nasze myśli, w nasze chęci, pragnienia, że my niemal nie jesteśmy w stanie się temu oprzeć. A Jezus zawsze przychodzi delikatnie. Dlaczego? Dlatego, że stworzył nas wolnymi, a skoro nas takimi stworzył, to szanuje tę wolność. On nie może nam się narzucić. Nie może wejść z butami, jak to się mówi potocznie, i po prostu zgwałcić naszej wolności. On musi, dlatego że się na to zgodził. Dlatego, że na tym polega miłość. Jakby przyszła do ciebie dziewczyna i powiedziała, za trzy lata zostanę twoją żoną, chodziłbyś z taką dziewczyną? Albo żeby biskup przyjechał do mnie, nie wiem, jak miałem piętnaście lat i powiedział, słuchaj, za dziesięć lat cię święcę w tej, w tej katedrze. Zgodzilibyście się na coś takiego w życiu? Dlaczego? Dlatego, że to gwałci naszą wolność. Miłość jest możliwa tylko wtedy, kiedy jest y, y, wolność, wo, jest spotkaniem dwóch wolności. Jeżeli gdzieś jest przymus, nie ma tam miłości. Dlatego Bóg będzie przychodził w sposób bardzo delikatny i będzie nas powoływał na różny sposób. W taki bardzo konkretny sposób właśnie do małżeństwa, do kapłaństwa, w różne tam jeszcze inne stany, później do jakiegoś takiego innego na przykład zawodu, ale będzie nas powoływał każdego dnia. I teraz od tego, na ile ja jestem w stanie rozpoznać to Jego przychodzenie, tę Jego obecność żywą i prawdziwą, niewyimaginowaną, naprawdę, niesymboliczną. Pamiętam taką historię, kiedyś taki ksiądz, którego już zaproponowałem, że kiedyś moglibyście zaprosić, świetny ksiądz, ksiądz Wojtek Szubzda z mojej parafii, ja jeszcze ministrantem wtedy byłem i opowiadał mi historię, że zaszedł kiedyś do pewnego domu. Mówi, pobożna rodzina, wszystko fajnie wydawało się w tej rodzinie, ale mówi, jeden szczegół dotknął jego, znaczy zauważył bardzo jeden ważny szczegół. Mówi, były obrazy Matki Bożej, były jakieś obrazy świętych, różne rzeczy, ale nigdzie krzyża. Nigdzie krzyża nie było. On mówi, pobożna rozmowa, fajna taka była. I on tak z ciekawości po prostu zapytał, mówi, a słuchajcie, a czemu krzyża nigdzie nie macie? I wiecie, co ta pani odpowiedziała? I bardzo pobożna. Mówi, proszę księdza, bo są małe dzieci, jak dzieciom wytłumaczyć, że to tylko taki symbol jest, że, że to przecież nie tak naprawdę, nie? Rozumiecie, że, że, że czasami mamy takie poczucie, że, że to jest tak symbolicznie, że Jezus umarł za nas na krzyżu. Że to jest tak symbolicznie, że, że On, że On będzie tutaj obecny. Jeśli ma być tutaj obecny symbolicznie, to ja nie mam zamiaru trzech dni marnować, naprawdę.
Mam mnóstwo innych ważnych rzeczy do robienia niż marnowanie czasu tylko po to, żeby symbolicznie po prostu, nie wiem, przyjść tak jak na, na cmentarz się chodzi, żeby kwiatki złożyć, nie? To na Wszystkich Świętych można iść, a, a za babci to się pomodlić można w każdym miejscu. Jezus chce być obecny w sposób żywy i prawdziwy. Po to narodził się na tym świecie i obchodziliśmy to podczas Bożego Narodzenia, żeby być obecnym fizycznie. Po to zmartwychwstał i śmierć nad nim nie ma już władzy, władzy, żeby być obecnym fizycznie. Nigdzie nie przeczytałem, że po tym, po tym zmartwychwstaniu Jezus jeszcze raz umarł. Nie umarł, On żyje. Jest obecny. I będzie przechadzał się pośród nas, szukając, kto będzie gotowy na to spotkanie. Bo jeśli nie będziesz gotowy, nie w sensie, że musisz być bezgrzeszny i tak dalej. Gotowość oznacza twoje pragnienie, że po pierwsze uwierzysz tyle, na ile jesteś w stanie dzisiaj tej wiary dać, że On jest obecny, po drugie powiesz Mu, chcę Ciebie spotkać. Dotyka mnie zawsze ten fragment z Apokalipsy według świętego Jana, chyba to jest trzeci rozdział, kiedy jest napisane, że Jezus mówi tak: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy. Pierwsze, posłyszy głos, po to gadamy te konferencje. I drzwi otworzy, to już nie ode mnie zależy, czy drzwi otworzysz, czy nie. I Jezus mówi, nie, nie wiem, będzie gotowy, albo że będzie miał wysprzątaną chatę, albo że będzie miał y, pokój jak w hotelu pięciogwiazdkowym z klimatyzacją i z telewizorem. To wtedy wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Nie. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, koniec, wejdę do niego. Wiecie, co się dzieje, jak Jezus wchodzi? Cuda się dzieją. Ja kiedyś sprawdziłem sobie, teraz mi się to przypomniało, teraz nie mam tego zapisanego, ale chyba jest dziesięć takich fragmentów w Ewangelii, w którym jest napisane wprost: Jezus wszedł i uzdrowił teściową Piotra. Jezus wszedł i y, podniósł paralityka. Jezus wszedł i, y, i coś tam je, cały czas są cuda. Jest jeden fragment, w którym jest napisane, że Jezus wszedł. Wiecie gdzie? Do świątyni jerozolimskiej. I nikt nie zauważył Jego obecności. Co się wtedy stało? Jezus zaczął wywracać stoły. Wiecie dlaczego? Dlatego, że On wchodzi do swojej własności, jak napisane w prologu Jana, a swoi Go nie przyjęli. Nie zauważyli Jego obecności. Jeśli zauważysz Jego obecność, posłyszysz Jego głos, otworzysz Jego drzwi, On wejdzie i będzie działał cuda w twoim sercu, w twoim życiu.
Jeśli nie zauważysz, to Jezus się tym trochę irytuje. Dosyć mocny jest ten fragment, że Jezus wyrzuca to wszystko i tak dalej, ale to pokazuje gorliwość Pana Boga o to, że chce się z nami spotkać. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym, którzy jednak je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Ode mnie i od ciebie zależy, czy otworzysz to serce. Wiecie, kiedy yy, ja miałem dobrego tatę, w ogóle dobrych rodziców miałem, Pan Bóg pobłogosławił mnie bardzo dobrym y, dzieciństwem. Y, I pamiętam taką sytuację, nie wiem czemu kojarzę, znaczy wiem czemu, ale kojarzy mi się ona właśnie z powołaniem, że mój tato y, ma takie hobby i zawsze lubił to, y, naprawiał zawsze samochody, nie? Nie jest z wykształcenia mechanikiem, ale się zna na tym. I chciał mnie zainteresować tą swoją y, pasją, nigdy mu się to nie udało. Raczej to było zawsze przyczyną kłótni między nami. Pamiętam, baczcie na słowa, kiedyś tacie powiedziałem, będę na tyle bogaty, że nikt nie będę musiał sam leżeć pod swoim samochodem, tylko po prostu ktoś mi będzie to musiał naprawiać. Pamiętam, jak mu to powiedziałem, jak miałem szesnaście lat. I wiecie, co się później wydarzyło? Jak byłem księdzem i miałem swój samochód, to pierwszy i się zepsuł, to pierwszy telefon, jaki wykonałem, to do taty. I tato przyjechał, się położył pod ten samochód. Ja sobie przypomniałem te słowa, że ja jemu powiedziałem, że, że będę płacił za to, nie będę tak bogaty. Pan Bóg inaczej to poustawiał. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć o jednej sytuacji. Pamiętam, byłem małym dzieckiem, ale jak dziś to pamiętam, że tato mnie poprosił, żebym koła odkręcił. Nie? Ja sobie myślę, jak to koła? Widziałem, jak są zapiekłe, że to się nie da tych kół odkręcić tak po prostu, nie? Że on tam nogami skakał, żeby to koło odkręcić. Ale on mówi, odkręć koło. No to ja wziąłem ten klucz, zacząłem odkręcać. Patrzę, odkręcam. Jedną śrubę, drugą, trzecią odkręciłem, zadowolony taki, nie? I tak było kilka razy. I pamiętam obrazek któregoś razu, że wszedłem na podwórko i widzę, że tato nadkręca te nakrętki. Przed tym, jak mnie jeszcze poprosi, nadkręca te nakrętki. Po to, żeby później mnie poprosić o to, żebym to zrobił i żebym ja miał satysfakcję, że się do czegoś przydałem. Wiecie, dlaczego wam to mówię? Dlatego, że mam ten obraz przed oczyma teraz, kiedy staję przed wami. Bóg nie potrzebuje mojej obecności tutaj, żeby was powołać. W ogóle jej nie potrzebuje. A jeszcze jak znam swoją słabość i małość po tych dziewięciu latach swojego kapłaństwa, to powiem wam, że szczególnie takiej pomocy to nie potrzebuję. I ja o tym wiem. Ja wiem, że on ponadkręca te wszystkie nakrętki, ale robi to tylko po to, by mi powiedzieć: Tomek, potrzebuję ciebie. Jesteś mi potrzebny, chcę z tobą spędzić czas. Daję ci możliwość przyjechania na te rekolekcje po to, żebyś, żebyś to ty poczuł się potrzebny.
Żebyś to Ty poczuł, że przez Ciebie ja działam. Żebyś, żeby Twoja wiara mogła się budować. A w ich sercach to ja sam będę działał. Wiecie, ile to pokoju serca daje? Wiecie, ile w życiu miałem nieprzespanych nocy, bo musiałem jakieś rekolekcje wygłosić, albo musiałem, nie wiem, coś jako ksiądz zrobić, albo ktoś dzwonił, że będzie się spo-, że przyjedzie na spowiedź, ja wiedziałem, o czym się będzie spowiadał i sobie myślę, kurde, co ja mu teraz poradzę, jakie, co ja mu tam powiem, jak ja nie wiem, jak mu tam gadać. Jezus w ostatnim czasie uwalnia moje serce i mówi mi: Tomek, ty jesteś tylko dzieckiem w moich rękach i nie potrzebuję twojej pomocy, dlatego że jestem zbyt słaby. Potrzebuję twojej pomocy po to, by ci powiedzieć, że jesteś mi potrzebny. Że chcę razem z tobą dokonywać zbawienia tego świata. Że chcę, żebyś mógł się ucieszyć tym odkręconym kołem, czyli nawróconymi ludźmi. Tym, że będą doświadczać mojej mocy przez twoją posługę, która nigdy nie jest twoja tak naprawdę, ale pociesz się nią tak, jakby była twoja. Kiedyś będziesz musiał, musiał mi to wszystko oddać. Ale dzisiaj chcę, żebyś się czuł potrzebny. Nie wiem, z jakim stanem ducha przyjeżdżacie, ale wiem, że wiele osób dzisiaj w dzisiejszym świecie czuje się niepotrzebnymi. Wielu ludzi ma takie poczucie, tak, ten jest potrzebny, tamten się nadaje, ale ja nie. Jedną z takich słabości dzisiaj w drodze rozmawialiśmy o kompromitujących rzeczach, tylko ja milczałem, bo nie chciałem się sprzedać, ale teraz powiem. Jedną z takich kompromitujących mnie rzeczy było to, że po trzech latach swojego wspaniałego w moim przekonaniu kapłaństwa w parafii wyjeżdżałem w glorii i chwale. Wszyscy mnie nosili na rękach, byłem najwspanialszym księdzem, ale to łatwo w porównaniu z dwoma, powiedzmy, którzy byli i mieli, powiedzmy, parę problemów. I, i pamiętam, że młodzież zrobiła mi taki prezent, że każdy napisał mi list jakiś, nie? I tam taki zrobili album ze zdjęciami, z listami. No i ja otwieram te listy i czytam, że wspaniały ksiądz, nie? Że tutaj, że to pomógł, że tamto. I, i po prostu otwieram, otwieram i natrafiam na list od Sylwii. Jest napisane tak. Teraz cytuję z pamięci, bo, bo, bo nie pamiętam do końca. Jest napisane tak. Jest mi strasznie przykro, że ksiądz zwraca uwagę tylko na niektórych ludzi w naszej wspólnocie. Że czułam się przez księdza tak często pomijana. Że ksiądz nie prosił mnie o żadną pomoc, ale zawsze prosił te same osoby, które były popularne, które były lubiane. Jak przeczytałem ten list, to chciałem go podrzeć, tak się wkurzyłem. Pomyślałem sobie, to ja cię tyle razy prosiłem, a ty zawsze milczałaś. Jak pytałem, kto jest chętny do zrobienia jakiejś roboty, to ona nigdy nie podnosiła ręki. I sobie myślałem, jakim prawem teraz oskarżysz mnie o takie rzeczy? Tak sobie w sercu myślałem.
Parę dni, parę tygodni minęło, ja cały czas tę łzę w swoim sercu miałem i zacząłem zauważyć, że to była prawda. Że ja po prostu mi łatwiej było współpracować z tymi, którzy byli mi użyteczni. Że ja nigdy nie miałem w sobie takiej zdolności, żeby po prostu podejść do niej i powiedzieć, słuchaj, może ty mi pomożesz. Tylko czekałem na to, że ona się pierwsza zgłosi, a myślałem sobie, skoro się nie zgłasza, to nie sprawa. Zrozumiałem, co to znaczy być człowiekiem niepotrzebnym, jak to może bardzo boleć także we wspólnocie. I wiecie, Pan Bóg nie tylko dał mi to doświadczenie, że to sobie przeczytałem, ale dał mi doświadczenie bycia niepotrzebnym. Kiedy wyjechałem na studia, pierwszy rok był tak trudny, że tak dużo się musiałem uczyć, że nie miałem czasu zupełnie na jakiekolwiek aktywności duszpasterskie. Żeby w niedzielę pojechać do parafii na mszę świętą i wygłosić tam Słowo Boże, to ja musiałem zarywać sobotę, żeby się yy, uczyć po so, sobota i tak dalej, żeby, żeby móc poświęcić powiedzmy pół dnia na jakieś duszpasterstwo. I po kilku miesiącach bycia w tej parafii, wiecie, okazało się, znaczy w, w, na tych studiach okazało się, że był taki tydzień, że nikt do mnie nie zadzwonił. Że nikt nie wysłał do mnie es em es-a. Byłem przyzwyczajony, że dostawałem tych es em esów i telefonów setki dziennie, nie? W parafii. I się poczułem tak bardzo niepotrzebny. Powiem wam szczerze, że chodziłem wtedy do kaplicy i płakałem. I mówiłem Panu Bogu, skoro jestem Ci niepotrzebny, to po co mnie powołałeś na bycie księdzem? Po co mi dajesz rzeczywistość teraz jakichś studiów, które sprawiają, że ja nie mogę być księdzem, tylko muszę siedzieć w książkach i nic nikt, od, nikt nic ode mnie nie chce. Miałem poczucie bycia niepotrzebnym księdzem. I pamiętam, jak bardzo było to bolesne. I wiecie, co mnie wtedy uratowało? Jedno ze słów z Ewangelii, które mówi o powołaniu. To jest dziesiąty rozdział Ewangelii według świętego Mateusza, w którym jest napisane tak, że Jezus powołał tych, których sam chciał, aby byli z Nim i aby mógł ich wysłać na głoszenie Ewangelii. I wiecie, co sobie uświadomiłem? Że Jezus mi mówi tak, im jesteś już niepotrzebny, ale mi nie przestałeś być potrzebny. Czemu zapomniałeś o tym, że powołałem cię do tego, żebyś był ze mną? I wiecie, powiedziałem wtedy Panu Jezusowi w sercu taką rzecz. Okej, skoro jestem ci tak bardzo potrzebny, nie wiem do czego, to będę odtąd codziennie chodził na półgodzinną adorację, chociaż jestem zmęczony i mi się po prostu już nic nie chce. I wiem, że ona będzie bezsensownym siedzeniem po prostu. Chodziłem na tę adorację o godzinie dwunastej w nocy, jak kończyłem naukę. I tam różnie, czasami siedziałem, czasami klęczałem, czasami y, płakałem, czasami odmawiałem różaniec, bo nie miałem y, nic innego do roboty.
I Bóg przez tę adorację, przez, przez ponad miesiąc odbudowywał we mnie poczucie bycia potrzebnym. Ale nie dla ludzi, ale dla Niego samego. Wiecie, jak mnie to uwolniło? Od uganiania się za tym, żeby ktoś mnie pochwalił. Żeby ktoś mi powiedział, że jestem dobrym księdzem. Żeby ktoś mnie podziwiał. Do dzisiaj mam w sobie te wady, które mi mówią, że chcę, żeby tak było. Ale kiedy one przychodzą do głosu, to szybko staję na modlitwę i mówię do Jezusa Chrystusa: Tobie jestem potrzebny, Ty mnie wskazałeś, Ty mnie powołałeś, Ty mnie poprosiłeś o to, bym pomógł Ci w zbawianiu tego świata. I naprawdę to wystarcza. To jest cały czas wstęp do tego, że chcę Ci powiedzieć, że Jezus będzie, jak wierzę bardzo mocno w to, przechadzał się między nami, by nam powiedzieć, każdemu z nas z osobna, spojrzeć głęboko w oczy i powiedzieć: jesteś mi potrzebny.